Cześć, cześć, tutaj Igi i dzisiaj będzie taki trochę inny filmik i dzisiaj będziemy eksperymentować z magnesami. Zapraszam do oglądania. Dobra. Mamy tutaj taki magnes, nawet dwa, i ramkę z opiłkami żelaza. Dobra. Najpierw przeciąga. Zrobimy sobie coś takiego. No i zobaczcie. Wkładam magnes pod ramkę. No i zobaczcie. Robi się tutaj taki okrąg. Może to widać, a może nie. Zrobię jeszcze raz, tylko na mniejszej ilości tych opiłków. No i widzicie, jak to się fajnie przyciąga. Bo opiłki żelaza przyciągają się do magnesu i, i to jest już bardzo wiadome dla Was. I na magnesie mam dwa bieguny, północny i południowy. Na tych magnesach będzie łatwiej, bo mamy wyrysowane literki. No i mamy S. S to, y, to jest południowy, a N to północny. No i jak mamy już te bieguny wszystkie, to może to magnes, to teraz Wam wytłumaczyłem. A jak, zobaczcie, a jak magnes będzie położony tak, to przyciągania już nie ma w środku. Tylko na tych dwóch końcach magnesa jest przyciąganie, a na środku już nie ma. A jak tworzymy, jak łączymy magnesy, to tworzy nam się, zobaczcie, tu przyciąga, tu przyciąga, a jak łączymy, to wtedy na środku nie przyciąga, Zobaczcie. Jak połączymy magnes, to wtedy na środku nie przyciąga, tylko przyciąga nam tam, gdzie złączy dwa końce. I wtedy on tworzy nam się jeden duży magnes. I jak połączymy dwa magnesy, to wtedy tworzy się jeden duży magnes. Tutaj mamy już trochę większe magnesy i pokażę Wam eksperyment. Jak można sobie zrobić na ramce z opiłkami. Żeby zobaczyć to całe pole, wystarczy tylko wziąć magnes i przyłożyć go do tyłu. No i jak czasami popukać, no i widzimy już to całe pole. Tak? Bardzo fajnie się bawi, polecam. No i mogę jeszcze Wam powiedzieć, że mam tutaj metalową puszkę. No i zobaczcie. Przyciąga się. Ale nie przyciąga się, ale magnes nie przyciąga się do każdego metalu. Magnes nie, nie przyciąga się, nie przyciąga się na przykład do złota czy srebra. No, jakbyśmy wzięli monetę, byśmy przyciągnęli, chcieli przyciągnąć do magnesu, to wtedy by się nie przyciągnęła, bo to by było ze złota i srebra. Czy to srebra, czy złota. A jak mamy tą puszkę, to wtedy przyciąga. A mogę Wam też powiedzieć, że magnes działa też przez rzeczy. Na przykład mamy tą ramkę, przyciągamy jeden magnes w jedną stronę, jeden na drugą. No i jak widzicie, przyciąga się. Tak, przyciąga. Przyciąga. No i przez kartkę, przez wszystkie te rzeczy takie mniej grube, też się przyciąga. I mam dla Was radę. Nigdy nie trzymajcie magnesów przy telefonie, dlatego że telefon może się popsuć i rozmagnesować. To jest moja rada. Jeśli chcecie więcej takich filmów, to zasubskrybujcie kanał, walnijcie łapkę w górę. No i życzę miłego dnia. Pa, pa.